Cześć kochani! Dzisiaj będzie openbox butów, które zakładam, że będą najśmieszniejsze chyba w całej mojej kolekcji, a to dlatego, że mają takie rzeczy, o jakich się filozofom nie śniło. To zaczynam. I tak do siebie. O. O. I pudełko się otwiera. Odkładam kosę i wyciągam. To są moje nowe buty. Właściwie to jest pudełko z moimi nowymi butami irregular choice, na które ostatnio marudziłam, że są droższe i tak dalej, ale słuchajcie, to jest taka miłość z uzależnieniem, trochę taka miłość niszcząca, jak to się mówi? Powiedz mi. Toksyczna <laughs> miłość, o! Bo rzeczywiście te buty, no nie ukrywajmy, trochę kosztują, ale trudno mi się od nich odpędzić, powiem wam. <laughs> Miazga. Coś niesamowitego. To są moje nowe buty. Tak, to są moje nowe buty irregular choice. Nie wiem, czy wy to widzicie? To jest, to jest jednorożec wystający ze sterczącym rogiem. Pyszczek jednorożca się błyszczy, <laughs> jakieś takie kolory tęczy. Nos również, włosy są różowe, uszy są pluszowe i fioletowe. Tutaj jest taki mieniący się różowy <laughs> kolor. O, w ogóle jest kieszonka, można sobie coś włożyć. Mega! A patrzcie tutaj, to nie jest tak jak w Air Maxach, że tutaj jest coś, że to jest wygodne i miękko się chodzi. Nie, moi drodzy. To są lampeczki, <laughs> które świecą jeszcze jak się chodzi. Kosmos! Pocałowałabym je. A co do świecenia, to szczerze mówiąc papierki wyciągnęłam. Nie... O matko! Świecą. No to zakładam. Nie wiem, czy mieliście, miałyście w dzieciństwie takie buty właśnie ze świecącą podeszwą. Ja pamiętam, że miałam z lalką Barbie takie buciki i to był w ogóle szał u wszystkich dzieci, żeby mieć świecące buty. No i szczerze, no na stare lata teraz mi tutaj się wróciło. Na stare lata będę <laughs> chodzić też w świecących butach. No, rozmiarowo są dobre. Są takie... Ojejciu. Ale to jest dziwne. Są takie... W ogóle ich nie czuć na nodze praktycznie, jak się na nich... Znaczy podeszwy nie czuć. Podeszwa z przodu jest taka zaokrąglona. I tak się zawsze zastanawiałam, jak patrzyłam na różne te sportowe modele, sportowe w cudzysłowie, irregular choice, to się zawsze zastanawiałam, jak się chodzi na czymś takim, jak jest tak podniesione do przodu, ale one są wygodne.
To znaczy są wygodne, są trochę sztywne u góry, w tej części tutaj yy, już od kostki w górę, ale są takie, no powiedziałabym, że do chodzenia i mam wrażenie, że one są w ogóle takie trochę nawet i zimowe, bo są bardzo ciepłe. Wejdźcie sobie na tą stronę właśnie, którą Wam podlinkuję w opisie i sobie zobaczcie tą galerię osobliwości, bo to jak na przykład Wam się podobają, to możecie sobie coś znaleźć, a jak Wam się nie podobają, to na pewno jesteście w stanie znaleźć tam jeszcze dużo rzeczy, które Wam się mogą nie spodobać, ale po prostu zrobicie tak. Także tylko oglądać jako takie małe dzieła sztuki. Widzieliście, co te buty <laughs> potrafią i jak one wyglądają i teraz jestem ciekawa w ogóle waszego zdania. Czy to są, jak uważacie, czy to są najśmieszniejsze buty, jakie kiedykolwiek widzieliście? Bo ja myślę, że kurczę, nie widziałam chyba jeszcze śmieszniejszych, a takich, w których da się chodzić, bo wiadomo, że są buty na przykład jakieś krążą po necie zdjęcia kopyta i tym podobne rzeczy, ale te są realne, są robione po to, żeby właśnie w nich <laughs> chodzić. A jeszcze w ogóle ta firma będzie miała chyba od przyszłego roku, gdzieś czytałam na jakichś forach, ko- kolekcje dziecięce. No nie wiem, naprawdę <laughs> nie wiem, co mogę powiedzieć. Są kozackie. Teraz do Was należy reakcja, ocena. No i kupa śmiechu po prostu, kupa śmiechu w takich butach i na takie buty. Do zobaczenia przy następnym filmiku Open Boxie. Może coś jeszcze bardziej zabawnego mi się uda wynaleźć. Jakąś perełkę, coś takiego, nie wiem, zobaczymy. W każdym razie idźcie sobie zobaczyć, jakie śmieszne i fajne, fajne, dziwne buty robi ta marka, bo warto to zobaczyć dla samego zobaczenia. To tyle, pa!